Ale czy ma pan poczucie, że to wszystko taki ten świat jakiś zaczarowany się zrobił wokół pana? Czy taki był, jak był, jak niegdyś?
Czy kiedyś taki był świat taki czarno-biały, szary, a teraz taki kolorowy, ale wewnątrz właśnie, w sercu jakoś gorzej.
A teraz? Ale lepiej czy gorzej?
Teraz? Ja wiem. Z jednej strony, znaczy jest kiedyś tam, kiedyś było chyba lepiej trochę. Byłem zdrowszy, byłem po prostu. Ta choroba chyba postępuje trochę.
Jak się masz sam na sam ze sobą? Jak się znasz, co chowasz, a przed tobą czas pokaże monitory twarze, jak przetrwasz zarazę, sam na sam zostaniesz. Co kiedy znikną ci, których mogłeś okłamać? Kim będziesz przed sobą, kiedy nie ma jak udawać? Kiedy oczy się otworzą, świat przestanie zapierdalać. Będziesz mógł na nowo widzieć, czego nie zauważasz. Przechodzimy obojętnie obok tylu małych rzeczy. Z czasem widok wielkich całkiem przestaje nas cieszyć. Ci, którzy pobiegli kiedyś, dziś nie chcą się spieszyć. Wolą spokojnie iść, nie wygra nic pierwszy. Czego ci zabraknie, kiedy zabiorą ci wszystko? Jak internet upadnie, kto cię uratuje, pizdo? Pozamykani w klatkach, nie zauważyli krat. Tyle lat się mijali, ale przyszedł ten czas. Nie umiecie razem milczeć, nie będziecie razem trwać. Słowo jest jak sztylet, krótka chwila wiecznie trwa. Za czym pędzisz, gnasz, czy tylko uciekasz? Gonisz swój ogon, gdy wiesz, co cię czeka. Jakiego człowieka widujesz przed lustrem? Znasz go najlepiej, przyjaciel czy skurwiel?
Psychiatria tym się różni od wszystkich innych gałęzi medycyny, że zajmuje się tym, co jest zupełnie niewidoczne, co jest niewymierne, bo to się dzieje w człowieku, w nim jednym. Takiego drugiego nie ma, bo każdy z nas jest inny.
Świat nie musi nic robić, żeby zabić część ciebie. 50% ty, 50% nie wiem. Zauważyłem dziwne znaki na niebie. Powietrze elektryczne, czas zaciągnął hebel. Na starych śmieciach pustki. Ktoś w łapy wziął sprawy, a kogoś temat uśpił. Jakby scenariusz pisał Zanussi. Polski horror, kurwa, zgaś światło, zamknij lufcik. Im bliżej siebie, tym bardziej zmęczeni. Im bliżej siebie, tym bardziej wkurwieni. Nierozwiązanych spraw stos sięgnął zenit. Brak rutyny, mózg przepełniony od chemii. Tak zaprogramowani, tego nie wyplenisz. System pobiera wciąż do nowych sponsorów. Usprawiedliwiani nową listą chorób. Perpetuum mobile od wyborów do wyborów. Pod fałdami skóry, mięśniami, tłuszczem. Najniższe instynkty i brak hamulców. Zostaje współczuć, jeżeli konto zapasów puste. Mamy tu zabójstwo napędzane kolejnym zabójstwem. Z wiadomości słowa puste. Miłość w serialach, żona potrzebna, ale tylko przy garach. Zobacz, jak pięknie się stara, też została zaprogramowana.
Istota zaburzeń psychicznych jest tak trudna do zrozumienia, głównie z powodu tego, że nasze życie psychiczne jest niesamowicie skomplikowane, jest tak naprawdę odbiciem ogromnej komplikacji budowy i funkcjonowania naszego mózgu. Najtrudniej jakby zobaczyć nam wszystkim ten prosty fakt, że w każdym przypadku osoby, którą próbujemy leczyć z powodu zaburzeń psychicznych, możemy odnaleźć kawałek siebie. My się boimy zobaczyć jądro ciemności, które kryje się w każdym z nas, każdym z nas, każdym z nas, każdym z nas, każdym z nas.